Okej, teraz jak już jesteś po treningu, to wypadałoby się troszeczkę porozciągać statycznie, wyciszyć ten organizm. Chciałam wspomnieć o tym, bo jak ty uważasz? Bo ja ostatnio wyczytałam gdzieś jakieś są super nowe badania, że nie powinno się porozciągać po treningu, tylko robić sobie oddzielną sesję treningową raz w tygodniu rozciągania całego.
Że? Tak?
No, tak słyszałam, bo jak masz tą pracę, nie, bo jak są mięśnie zmęczone i rozciąganie troszeczkę przypomina tą pracę ekscentryczną, czyli jeszcze bardziej je męczy, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli zamiast wyciszać po treningu, to takie jeszcze bardziej zajedzie te mięśnie.
No.
No nie wiem, wspomnieć o tym?
I to nie poprawia ani mobilności, ani, nie wiem, przepływu krwi? Takie rozciąganie po treningu?
Nie no, poprawia, poprawia, tylko chodzi o to, że jeszcze bardziej męczysz te mięśnie i zakwaszasz, nie? Znaczy, no, jakbyś miał lekki trening i potem, znaczy lżejszy trening, potem jeszcze do tego stretching.
No, no.
Coś takiego.
Aha, z czymś takim, tak? Że nie po ciężkim treningu, o to ci chodzi bardziej, żeby nie dobijać.
No, że właśnie jako oddzielna sesja będzie to jakoś...
Szkoda, że tego nie nagrywa. Czekaj.
Okej, znacie już rozciąganie dynamiczne, to teraz przejdziemy sobie do stretchingu statycznego. Na początku, tak jak wcześniej, zaczniemy sobie od podudzia, od tej głębokiej grupy mięśni. Robicie sobie taki, ja wiem, przysiad. Dobra, zrobię na tej nodze, gdzie zginacie sobie kolano, pilnujecie swojej pięty, żeby wam się nie odrywała od podłoża. I ważną rzeczą jest, że wciskacie tą piętę, znaczy nie piętę, całą stopę, tak jakbyście chcieli wykonać ruch taki, prawda? Tylko że nie wykonujecie tego ruchu, tylko wywołujecie tylko i wyłącznie napięcie izometryczne i trzymacie to napięcie 10 sekund. Po czym rozluźniacie sobie stopę, bierzecie głęboki wdech, wydech, po czym pogłębiacie ten zakres ruchu. Może nie bardziej robicie tego składu, tylko bardziej przesuwacie kolano do przodu, żeby ta część wam się rozciągnęła, prawda, te mięśnie. Po czym powtarzacie to i po tych 3, 4 do 5 cykli. Potem napinacie sobie mięśnie, które wykonują ruch przeciwny, czyli prostowniki, tak jakbyście chcieli wyprostować stopę w tym kierunku. Również tylko wywołujecie napięcie, trzymacie je tak około 6 sekund. Po czym rozluźniacie do 3-5 razy taki cykl.
To jest tak zwany auto-PIR, który pomoże Wam bardziej sukcesywnie, bardziej, nie wiem, z lepszymi rezultatami rozciągać swoje mięśnie, niż gdybyście po prostu utrzymywali to rozciągnięcie mięśnia statycznie.
Statycznie.
No, po prostu będziecie mieli lepsze rezultaty, bo nasz ludzki organizm jest tak skonstruowany, że po napięciu izometrycznym takiego mięśnia potem następuje automatycznie jego rozluźnienie i my to chcemy właśnie w stretchingu wykorzystać jak najbardziej optymalnie. Ok, teraz sobie statycznie porozciągamy tylną grupę mięśni podudzia. Możemy to zrobić w klęku, możemy to zrobić opierając nogę o jakiś murek. Tylko pamiętajcie, że to nie musi być super wysoki murek, nie musicie podnosić nogi do tego poziomu, bo to wcale nie do końca będzie dla Was dobre, tym bardziej, że jeszcze będziecie pewnie chcieli to pogłębić, gdzieś tam dotknąć jakiejś stopy. To jest źle technicznie wykonany stretching, ponieważ napina Wam cały układ nerwowy i po prostu zawsze, ale to zawsze będzie Was ciągnąć. Zresztą zawsze pamiętajcie, jak sobie chcecie rozciągnąć tył uda, to dbajcie o odcinek lędźwiowy, żeby Wam się nie zaginał, tylko ciągle pozostawał prosty. Technicznie to wygląda tak, to możecie sobie też zrobić w klęku, dbać o kręgosłup lędźwiowy, no i połączyć to z tym autopirem, prawda? Wciskając swoją piętę w podłogę, wywołacie napięcie tylnej grupy podudzia, trzymacie sobie to 10 sekund, tak minimum 10 sekund. Tylko pamiętajcie, że nie robicie tego z całej siły, to jest siła minimalna, która ma tylko i wyłącznie spowodować ten skurcz, a nie jakoś super wciskać, męczyć się przy tym. To nie ma sensu. No i potem rozluźniacie sobie i znowu powtarzacie. Głęboki wdech bierzecie, potem wydech. Jak poczujecie, że Wam się troszeczkę z tyłu rozluźniło, pogłębiamy rozciąganie ruchu z biodra. Przy prostych plecach to ma być ten ruch dokładnie, a to nie ma być jakieś garbienie się, prawda? Także niech Was ręce nie świerzbią, nic nie dotykacie, nie łapiecie tej stopy. Was będzie po prostu ciągnął układ nerwowy, mięśnie też, ale układ nerwowy też, a my się chcemy teraz skupić na mięśniach i je wyizolować, prawda? Także pamiętajcie, idziecie z biodra, nie dokładacie do tego ruchu stopy, bo już mnie zaczyna na przykład boleć mój układ nerwowy, ponieważ wszystko, tak jak mięśnie, on biegnie za tymi stawami, no i dokładnie tak samo się go rozciąga. Także pamiętajcie, ruch z biodra i możecie dołożyć do tego ten autopir. Teraz rozciągamy tylną grupę mięśni podudzia statycznie. Najlepsze miejsce do tego jest framuga drzwi. Gdzieś tam by było lepiej, ale niestety co zrobić na otwartych drzwiach. No to sobie znalazłam drabinkę. Chodzi o to, żeby być jak najbardziej przysuniętym do, powiedzmy, u Was ściany albo drabinki. Tu nogę mieć wyprostowaną i sobie troszeczkę popracować tą nogą.
Nie wiem, jak bardzo macie nierozciągnięte te mięśnie, to może was już ciągnąć, albo jak nie będziecie mogli wyprostować, albo jak będziecie mogli wyprostować, to idźcie sobie troszeczkę dalej i po prostu wyprostujcie sobie tą drugą nogę. I tak, nie wiem, minutka, dwie sobie po prostu poleżcie, to tak fajnie, biernie wam to rozciągnie. <clears throat> Druga sprawa, że możecie sobie dołożyć do tego rozciągania ruch stopy. Wiem, że wtedy <clears throat> wcześniej mówiłam, że tej stopy raczej nie używajcie, ale jeżeli macie już dobrze rozciągnięty tył uda i podudzia, to możecie troszeczkę sobie ten ruch stopy włączyć, wtedy pomobilizujecie sobie troszeczkę układ nerwowy. No i po prostu przełoży się to również na pozytywny zakres ruchu u Was. Teraz porozciągamy sobie zginacze biodra. Możecie to zrobić w tej pozycji, zginając tą nogę i rozciągając teraz tą drugą. Możecie to zrobić na kręgosłupie wyprostowanym, tylko no nie przeprostowanym, chociaż ta druga zgięta noga Wam już go trochę chroni. Możecie też, no i tutaj wiadomo, będzie Wam się rozciągać, tak będziecie czuć to w pachwinie. Ale możecie też troszeczkę się położyć, luźno się złożyć, to wtedy popracujecie sobie troszeczkę na ruchomości waszych stawów, bo pamiętajcie, że nie tylko człowiek jest z mięśni zbudowany. Taka pozycja może być również dobra, podobna do rozciągania rotatorów. Po prostu swoje poducie układacie w ten sposób. No i powinno Was na pośladki mniej więcej ciągnąć. No i możecie sobie dołożyć również do tego auto PIR. Czyli wciskacie podudzie teraz do podłoża i utrzymujecie to 10 sekund, wiecie, już to znacie. No i pogłębiacie, możecie się troszeczkę pochylić wtedy przy tym, albo po prostu siła grawitacji i troszeczkę osiąść niżej siłą grawitacji. O, może tak to nazwijmy. Jak już jesteście w tej pozycji, możecie sobie rozciągnąć również was czworogłowy, a tak właściwie to jedną głowę tego czworogłowego, czyli prosty uda, który jest dwustawowy. Pamiętajcie sobie, taka sama jak w biodrowo-lędźwiowym zasada, czyli w tym zginaczu biodra, że trzymacie sobie lędźwiowy, napinacie brzuch i możecie sobie coś podłożyć. No ja tu mam miękko, ale fajnie, żebyście dbali o swoje stawy kolanowe i podłóżcie sobie, nie wiem, jakiś ręcznik, poduszkę, żeby was po prostu nie cisnęło w kolano.
Mhm.
Zginacie sobie swój staw kolanowy i też możecie dodać do tego auto PIR, wciskając swoje podudzie, prostując kolano i wywołując napięcie, czyli znaczy po prostu wciskacie podudzie w rękę. Pamiętajcie, bo to jest częste, żeby nie łapać za stopę, Bo wtedy sobie po prostu raz, że napinacie cały układ nerwowy, druga sprawa, że sobie rozciągacie teraz więzadła, a nie chcemy wam jakiejś tam niestabilności w kostce powodować, dlatego troszeczkę niżej, na wysokości waszych kostek złapcie, wtedy to będzie bardziej bezpieczne dla was i nie rozciągniecie tych więzadeł stopy, także troszeczkę niżej. No i jedziemy. Możemy sobie pogłębiać to poprzez ruch w kolanie albo ruch w biodrze, jak już wam wygodnie. To zależy, gdzie bardziej czujecie spięcie.
Pani profesor, pytanie od widza.
No.
A można to na stojąco robić, czy polecasz raczej na siedząco?
Polecam bardziej w klęku, może na stojąco, ale wtedy bardziej macie jakby możliwość stracenia tej techniki. Chodzi o to, żeby chronić ten lędźwiowy. Teraz jak macie nogę wyprostowaną, to będzie wam łatwiej spowodować przeprost w tym lędźwiowym, prawda? A jak sobie zegniecie, to jesteście jakby chronieni tą drugą nogą. Możecie to zrobić, prawda? Jak sobie, nie wiem, tam biegacie, chociaż nie wiem, na masie jesteście, nie? To nie biegacie. No, ale możecie sobie po prostu stanąć, tylko mocno pamiętajcie i kontrolujcie ten brzuch, żeby nie wyszło coś takiego wam, prawda?
Aha, cały czas proste plecy i prosta pozycja cały czas.
Po prostu tak, dokładnie. Okej, teraz stretching statyczny na nasz bok uda. Zrobimy sobie skłon, tylko taki dosyć charakterystyczny. Przekładacie sobie jedną nogę w ten sposób i teraz moja noga prosta jest ta, czyli będę robić skłon w stronę przeciwną, czyli rozciągam prawą nogę, ale robię skłon w lewą nogę. Próbuję dotknąć swoimi rękami swojej stopy rozciąganej i troszeczkę sobie idę z biodra w ten sposób. Powinniście czuć, że Wam się to całe tutaj pasmo rozciąga bok uda. Nie polecam to dla osób, które mają problemy z odcinkiem lędźwiowym, bo sobie nadwyrężyli, bo tutaj macie sporą rotację i zgięcie, także tutaj jak jesteście zdrowi, to ok, jak macie jakąś kontuzję lędźwiową, to odradzam. Ok, teraz sobie w sumie rozciągniemy wszystko. Taka pozycja z jogi. Może tak siądę, będzie lepiej.
Trifekta. Kłamiesz, to nie jest joga, trifekta, dobra.
Dobra, dobra. Ok, teraz sobie rozciągniemy mięśnie rotujące kręgosłup i troszeczkę pośladki. Kładziemy sobie rękę blisko naszego kręgosłupa. Nogę rozciąganą mamy zgiętą, ta leży wyprostowana. Tutaj zahaczacie się swoim łokciem. I tak, możecie sobie bardziej rozciągać kręgosłup. Wtedy będziecie bardziej jakby pracować z klatki piersiowej w ten sposób. Natomiast możecie sobie bardziej rozciągać ten pośladek i pchać swoją ręką i mobilizować sobie troszeczkę nogę w ten sposób. Jak już tam wedle uznania, co was bardziej ciągnie. Także tu jest duża rotacja w kręgosłupie, także też tego nie polecam, jak ktoś miał jakąś kontuzję. Ok, jak Ćwiczycie sobie barki albo plecy, albo nawet klatkę piersiową, to angażujecie sobie mięśnie łopatek albo mięśnie, które przyczepiają się do odcinka szyjnego, albo też dla stabilizacji głowy. Także jak robicie ogólnie górę i dużo pracujecie łopatkami, to polecam Wam taki sposób rozciągania. Te mięśnie wszystkie, dużo mięśni na szyi przyczepia się również do łopatki, więc będziemy sobie używać łopatki, żeby rozciągnąć te mięśnie. Chronię sobie odcinek szyjny. Najpierw poszukacie sobie, to jest moja gorsza strona, więc będzie tutaj wszystko pięknie widać. Poszukacie sobie tej bariery pierwszej do rozciągania. Możecie sobie zrobić sobie z lekko zgiętym odcinkiem szyjnym albo lekko wyprostowanym, jak już będziecie potrzebować. Możecie dodać troszeczkę rotacji w tą albo w tą stronę, ale głównie chodzi o to, żeby w tym rozciąganiu nie używać szyi, tylko łopatki. Więc szukacie sobie tej pierwszej bariery ruchu i stabilizujecie sobie drugą rękę, no ja się przytrzymam tego czegoś. <laughs> Nie wiem, co to jest, no ale spoko. I po prostu robicie sobie auto PIR, wciskacie sobie głowę w swoją rękę, prawda, przytrzymujecie to napięcie i potem odsuwacie się troszeczkę w stronę przeciwną, w tamtą, obniżając swoją łopatkę. Jak nie macie się czego przytrzymać, to możecie po prostu sobie rękę pod udo założyć i rozciągać swoje te mięśnie jakby skłonem bocznym, bo po prostu ciągniecie łopatkę wtedy w dół, a szyję macie ustabilizowaną, prawda? Czyli nie robicie czegoś takiego, nie pogłębiacie szyi, tylko idziecie bokiem. No i robicie ten auto PIR, czyli przytrzymujecie tą głowę, potem puszczacie, zakres ruchu Wam się powiększa, robicie skłon, możecie sobie troszeczkę dodać rotacji albo tego zgięcia, poszukacie sobie tych napięć, potem znowu napięcie i znowu w bok. Potem sobie przytrzymujecie troszeczkę głowę w tej pozycji, tak 6 sekund i potem leciutko sobie odstawiacie, żeby tam Wam nic nie pikało i nie strzeliło.
No i ode mnie macie dzisiaj tylko jedno ćwiczenie, bo ten film będzie długi. Nie chciałem go już przedłużać jeszcze bardziej. Chodzi o dzień dobry. To ćwiczenie przede wszystkim rozciągające dwugłowy mięsień uda. Zrobione prawidłowo, może także wpłynąć na waszą postawę. Oczywiście pamiętacie o prostych plecach i wypinaniu pośladków do tyłu. To jest najważniejsze w tym ćwiczeniu. Praktycznie w każdej książce Pawła Caculina jest ono pokazane, zwizualizowane i polecane do rozciągania dwugłowego uda i w ogóle do trenowania tego ruchu w połączeniu na przykład z jogą. Także również Wam polecam wykonywać to ćwiczenie, nie wstydzić się go. Wiem, że ludzie się albo śmieją, albo wstydzą. O kurwa, facet tyłek wypina do tyłu, co on robi? A to jest moim zdaniem najlepsze ćwiczenie na rozciąganie dwugłowych uda, obu naraz w tym samym czasie, bez zbędnego marnowania czasu na inne dodatkowe ćwiczenia. Możecie to robić oczywiście także w pozycji z rękami na klatce piersiowej. Ja Wam dziękuję za ten odcinek, także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.